Siema widzowie, to ja KRukba FISHING. Witam was na moim pierwszym filmie z wędkowania, a na kanale drugim filmie. Dzisiaj sobie pójdziemy na rybki. Jest ze mną ludowarka, możecie go już znać. No więc co? Tu mamy cały sprzęcik. Nie, nie pytajcie, czy, czym to przenosimy. Jeszcze tutaj niosę plecak jeden i skrzynkę na spinning, bo tam mam rzeczy. No i co, widzimy się, jak dotrzemy na miejsce. Dobra widzowie, dotarliśmy na miejsce. Ogólnie my się zaraz będziemy rozstawiać tak z dwadzieścia minut. Bo wiadomo, trzeba wszystko przygotować, nastawić, za-, zanęcić i w ogóle takie rzeczy. Więc no, pewnie będzie coś około szóstej trzydzieści, dwadzieścia, kiedy będziemy tutaj, no, już łowić. Więc widzimy się tak, no, za tyle, ile powiedziałem. Mamy widzowie w ogóle trzynaście stopni. Jestem w bluzie i długich spodniach, tak samo jak ludowarka. O, widzę, jak już tam coś. To tam będziemy też zarzucać. Coś się zarzuci. No i co? trzynaście stopni. Szósta rano, może to się wleci fajnego. Zobaczymy. Gdzie nie nagrałem, ale taki oto amur. Piękny, zaraz go zważymy, zmierzymy. Ludowarka, taki tutaj lin, w sensie... Dobra widzowie, ja tam lina złowiłem. No ale tak się szturchał, że mi do wody wpadł. On miał tak z dwadzieścia centymetrów. A ludowarka poluje na...
Szczupaka widmo.
Tak, widmo, bo cały czas jest.
Ale i nie ma.
Nadgryza tą przynętę.
Ale jego nie ma.
Ale go nie ma normalnie. No, nie wiemy, co mamy zrobić, aby go złowić.
Będziemy potem iść po kolejną przynętę.
No właśnie, już powoli będziemy zdejmować bluzę.
Bo teraz, uwaga, uwaga, jest przynęta.
Zobacz, pokaż przynętę. Kurde.
Nie było.
Że na pewno ta ryba jest, bo zobacz... Nie, nie tu, o tutaj, czekaj.
Nie, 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 o tu. I to z jednej strony ona gryzie.
Ale czekaj.
Co to może być? Dajcie, dajcie jakiś pomysł.
To jest, bo są. Dajcie jakieś rady, bo naprawdę nie możemy ten, no i złowić. Ja tutaj zarzuciłem zestawik też. Może następny amur wleci.
A coś tam w sumie pływa. Mam nadzieję, że coś fajnego będzie. O kurde, jest spławik zostawiłem. Może coś mam na, ha na haczyku, zobaczę. Nie, nic, nie, nic nie ma. Zostawiam taką. Dobra, kurde. No i czekamy na branie. Jak, jak coś, to będzie nagrywane. <laughs> Ludzie, lin! Mamy lina i to jako zaczep, bo na, na płetwie się nam za, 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 zaczepił.
Tak. O tu.
Zmierzymy go.
No kurde, ale była, ale waleczny, waleczny.
Widzowie, taki bały bardzo mocno, mi ściągało całą, całą wędkę. Taki o, piękny.
No dobra, zbierzmy go i zważmy.
Dzisiaj dokładnie ma czterdzieści pięć.
No to git. A ważymy?
Duży nawet. A waga? Zobaczmy wagę.
No.
Ile? Dwa? Nie, kilogram dziewięćset.
Coś koło.
Widzowie, ma, jest ma dwunasta trzydzieści. I nic, naprawdę prawie nic nie było. A my jeszcze pozarzucamy, jak będzie jakaś ryba, to po prostu bez żadnego przedłużania, bez niczego. Yy, będziemy tylko zdjęcia będę wstawiał na filmie, a tam nie będzie żadnych nagrań, holowań i tak dalej.
Ale wykąpałbym się. <laughs> Tak, ciepła woda.
W tym? No i szczupaczek by cię złapał. Dobrze by było.